Słoneczna Copa Cabana, piękna plaża, woda, duże fale, ale także natrętni sprzedawcy,
Calma. Ele, ele vai gostar, qualquer coisa.
dla których dzisiaj będę najlepszym klientem, bo kupię wszystko, co mi zaproponują. Zapraszam.
No to siadamy i czekamy. A w sumie to nie czekamy, bo tutaj sprzedawcy mijają się jeden za drugim. Pierwszy z nich zaoferował nam espetinho de salsicha, czyli szaszłyka z parówki.
Queijo, pão de alho,
A, okej. Co chcemy? Ser, yy, parówę?
cheese, chicken ou bacon.
To może tą parówę.
Może parówę.
<laughs> This, this one. How much?
Esse é vinte. Vinte é.
twenty?
O, z grilla będziemy mieć taką
To będzie kosztowało nas dwadzieścia realów, czyli około piętnaście złotych? Coś takiego.
Oprócz kiełbasy serwują też parówki, ser, kukurydzę czy kurczaka z cebulą grillowanego na węglu.
A little bit, little bit.
Przysmaki te podają z ostrym sosem, keczupem lub musztardą, full service.
twenty, yeah? No to jemy. Parówa?
konkretna parówa.
Mm, <laughs> tak sztuczna, jak tylko możecie sobie wyobrazić. Ale ostry sos, ty. Musisz teraz ty spróbować.
Sezon grillowy rozpoczęty.
Koszt dla turysty z kamerą to dwadzieścia reali brazylijskich, czyli czternaście złotych. Cena, którą można wytargować, to dziesięć piętnaście reali. Podaję ceny, które my zapłaciliśmy i te realne, bo można się z nimi mocno targować, ale nie robiliśmy tego na potrzeby wideo.
Dois.
Dois, yeah.
Kolejny sprzedawca zaproponował nam mate con lima. To mieszanka herbaty, mate oraz limonkowej lemoniady nalewana z dużych metalowych termosów, którą sprzedawcy noszą w dwóch baniakach.
My friend, one is, is enough, is enough. One, one, one. Uno. <laughs> Two.
Experimenta, vê se vai gostar. Qualquer coisa eu coloco mais um pouquinho de limão ou mate.
Limon, no, okej, okej.
Dez.
Nie mam pojęcia, co to jest, ale spróbujemy. Ach, ale mocno limonkowe coś.
Ale alko, czy nie?
Mm. Tutaj alko za taką cenę to chyba nie kupimy. Wydaje mi się, że to jest iced tea.
A.
Tylko taka herbatka z limonką, bardzo, bardzo orzeźwiająca, bardzo fajna. No ale cukru to ma pewnie w cholerę.
Ile za to zapłaciliśmy?
No koniec końców zapłaciłem mu chyba jedenaście, czyli na nasze to jest około siedem złotych, nie?
No okej, no uczciwa cena.
Uczciwa cena jak na to, że pewnie, że, że nas zrobił w konia, ale...
Nasz koszt jedenaście reali brazylijskich, czyli około osiem złotych. Normalnie można kupić za pięć osiem reali.
Nie wiemy, co jest grane. Siedzimy tu od jakiejś minuty i dwudziestu sekund i nikt jeszcze do nas nie <laughs> podszedł. Zaczynam się robić niecierpliwy.
Słabo, słabo.
Co jest, sprzedawcy? Gdzie jesteście?
Ludźmi.
sześćdziesiąt.
Kolejny przysmak to camaro na espeto, czyli grillowane krewetki na patyku.
So,
Olá, tudo bem, colega?
Hello.
Brasileiros?
Brasilero, no, we are Polacos.
Polacos?
Polacos, Europe. You are Brasilero. Yeah?
Brasileiro, brasileiro.
Okay, joga bonito and...
Joga muito, muito.
I tu zrobiło się ciekawie, a ci sprzedawcy sprawili, że zapomnieliśmy na chwilę, że finalnie liczy się dla nich tylko pieniądz, co postanowili wykorzystać.
Puta, um é vinte, três é cinquenta.
trzydzieści pięć, okej, trzydzieści pięć, no to trochę jest, nie? Ale to są krewetki.
Krewety.
I zobaczcie, można płacić tutaj kartą. So one, one of them. Uno.
Um, um é vinte.
Uno. Una vinte?
Um é vinte. Calma.
Długo z nami rozmawiali, żartowali, nagrywali wideo i chcieli zdjęcia. Na początku za dwa patyki krewetek mieliśmy zapłacić czterdzieści reali, co i tak było dużo. Na terminalu wpisał pięćdziesiąt, ale przymknąłem na to oko, bo byli bardzo mili.
É açaí com fruta, açaí tradicional, hein?
Jego terminal odrzucił płatność trzy razy. Trwało to jakiś czas i za każdym razem pokazywał mi odpowiednią kwotę. Po chwili podał mi ten terminal czwarty raz, płatność się udała i poszli w długą. Po chwili jednak wrócili i chcieli nam dać jeszcze dwa patyki krewetek, bo jak się okazało, przypadkowo nabił te wcześniej za siedemdziesiąt pięć reali. Niefajne zagranie, ale to moja wina, bo zapomniałem, że trzeba się zawsze upewnić. Niech to będzie dla Was przestroga.
Pode comer com tudo, tudo, ó, Alo.
Tudo.
Obrigado, amiga!
Obrigado.
Valeu, amigo! Olé, olé.
Fica com Deus.
Mimo wszystko mam nadzieję, że nie przewalili nadwyżki na głupoty. Widać, że im się nie przelewa, więc może to nawet lepiej, że dostali dużego tipa od gringo z Europy.
Za te krewetki zapłaciliśmy około trzydzieści pięć złotych i okazało się, że powinno się jeść w skorupach. Próbujemy. Nie powiem, żeby to było najprzyjemniejsze uczucie, ale ogólnie w środku są dobre.
No, próbuję ze skórą, jak można. Mmm, dobra. Fajne.
I nawet z tą skorupką?
Mhm. Znaczy trochę mi to obrzydza, ale fajnie chrupią. Ale jedna mi wystarczy.
Nasz koszt siedemdziesiąt pięć reali. Normalna cena piętnaście reali za patyk. W końcu doczekaliśmy się. Czas na Biscoito Globo, czyli tradycyjne chrupki z tapioki, których chcieliśmy spróbować. Niestety pierwszy sprzedawca nie miał terminala, ale za nim czaił się już kolejny, który terminala też nie miał.
Powiedzieliśmy, że chcemy kupić ciasteczka od jednego z ziomków, możesz pokazać. I zapytaliśmy się, czy e, można u niego płacić kartą. Okazało się, że nie i teraz szuka wszędzie po swoich znajomych, czy pożyczą mu terminal. I, a, a to będzie kosztowało z osiem pewnie realów, czyli z pięć złotych, nie?
Tylko ciekawe czemu, nie? No.
Yeah, you have?
Yeah.
How much?
One fifty. Three one hundred.
Sprzedawcy już wyczuli, że stoimy z kamerą i bez sensu <laughs> przepłacamy, ale bez przesady. Chciał nam sprzedać trzy paczki za sto reali, czyli jakieś siedemdziesiąt złotych. Koniec końców sprzedał nam za dwadzieścia reali, co i tak jest około trzy czterokrotnym przepłaceniem.
W końcu dorwaliśmy słynne ciasteczka, których pełno tutaj noszą i sprzedał je nam za jakieś piętnaście złotych. Ogólnie robią <laughs> zdzierę już, bo widzą, że kupujemy <laughs> praktycznie wszystko i targował się. Na początku chciał za to pięć dych, nie? No ale dobra, do odcinka kupiliśmy. E, no więc zaraz spróbujemy. Wybraliśmy wersję bez cukru oczywiście.
Nie umiem tego do niczego przyrównać.
Pięć dych chciał.
<laughs> Za to pięć dni, cześć. Wow. Nie jest to w ogóle smaczne.
No bo wziąłeś bez cukru może.
A może.
Tragedia. Styropian. Ciekawe, jak to z cukrem. Ale co ja jeden na dziesięć.
Nasz koszt dwadzieścia reali, normalna cena pięć osiem reali.
Chyba wystarczy. Ruszamy jeszcze na caipirinhę, słynną w Brazylii, słynną w Rio. Ja mam na dzisiaj dość wrażeń, jeżeli chodzi o sprzedawców.
Ostatni przysmak to caipirinha w wersji fruta, najbardziej znany brazylijski drink, który serwują tu wszędzie. Panowie kazali nam pójść prosto do stanowiska i obsłużyli fachowo, zadając mnóstwo pytań.
Oh, very nice. Thank you very much.
Thank you. Fajnie. Fajnie wygląda.
Okej. I co?
Najmocniejsza, jaką piłam do tej pory.
Daj mi spróbować. Mmm, ale koparę dostałaś.
No.
Obrigado.
A już zapłaciliśmy?
Thank you very much.
Nome S I Digital Influence.
Influence. Yeah.
Oh, yeah.
Tak, ta pani była już po pięciu takich caipirinhach i lekko jej szumiało, ale kazała wam przypomnieć, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję oraz zaobserwować ją na Instagramie.
<laughs>
Instagram é única Uni dois I K A A underline zero zero.
Dois I, K.
Na początku mówili, że drink kosztuje trzydzieści pięć reali, później za nieco większą porcję skasowali pięćdziesiąt, ale mieliśmy dobry humor i machnąłem na to ręką.
Mam jednego nowego obserwatora. Zaczął mnie obserwować na Instagramie, także mam fanów w Brazylii.
Jeżeli będziecie kiedykolwiek w Brazylii, tutaj ze względu na dużą biedę będą was chcieli wycyckać na każdym kroku. Osobiście nie mam z tym problemu, takie mają życie, ale warto na to uważać, targować się i nie zachowywać jak my na tym filmie, przyjmując ich cenę za ostateczną.
Wydaliśmy zdecydowanie zbyt dużo pieniędzy, ale przeżyliśmy fajną przygodę. Może nie wszystko, co zjedliśmy, było super smaczne, ale warto było. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia.